Tiruriru. Cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie z tej strony Kosmo i witam was w kolejnym odcinku Drogowskazów. Witajcie, słuchajcie. No, podziało się w ostatnim odcinku, w tym odcinku też się podzieje, powiem wam zupełnie szczerze. No i jak widzieliście zresztą na cutscence, Bella typa wypierdzieliła. No, było wiele w sumie komentarzy związanych z zachowaniem Belli, z zachowaniem Aleka i dużo różnych emocji jakby od was wychodziło w stronę tutaj tej dwójki. Wielu z was obwiniało tylko Aleka, wielu z was obwiniało, słuchajcie, Bellę. No i tak zupełnie szczerze wam powiem, że ja uważam, że wina jest w każdym, natomiast czy większa jest w Aleku, to już chyba każdy musi na sobie odpowiedzieć. Na pewno Bella żałuje tego po prostu w cholerę, co się wydarzyło i sama nie wie, jak spojrzy po prostu swojej mamie w oczy. I jest to dla niej po prostu no, traumatyczne przeżycie, wiecie, ona się napiła strasznie alkoholu i nie do końca siebie kontrolowała, ale też prawda jest taka, że nie powinna siebie do takiego stanu, słuchajcie, doprowadzić, także jestem ciekawy, co wy sądzicie o tym wszystkim. Mam, słuchajcie, nadzieję, że jakoś to się tutaj dobrze rozwiąże, że nie będzie zbyt dużej dramy. No i cóż, będzie trzeba zacząć, słuchajcie, naszą rozgrywkę, także u Belli tak to wygląda, że ma ona jakieś nastrójniki, słuchajcie, których nie mogę przeczytać o dziwo. Aha, bo ja może dlatego, że mam włączone kryształki? Nie, jakimś cudem nie mogę po prostu przeczytać jej nastrójników, to może ja ją po prostu zresetuję. Halo, dzień dobry? Nadal nie, nie wiem dlaczego. Coś się zepsuło. W każdym razie, no, dziewczyna jest spięta, jest zrezygnowana w związku z tym, jak wygląda to wszystko. Niestety, nie rób testu ciążowego, mam nadzieję, że w ciąży w życiu nie będziesz. Oby się tak, słuchajcie, nie wydarzyło, nawet tego nie sprawdzę na ten moment, bo to by była tragedia. To ty jesteś chora? Idź do pracy. O Boże, a ty masz jeszcze pracę. Nie no, dziewczyno, ty jesteś na takim kacu, że wiesz co, możesz sobie po prostu weź wolne. Słuchajcie, weźmiemy jej wolne. Myślę, że to jest dobry pomysł. Weź tutaj dzień wolny, bo ty zresztą poza tym idziesz dzisiaj jeszcze na studia, także ona, że tak powiem, ma taką imprezkę przed pierwszym dniem studiów, także po prostu wszystko się tak nałożyło, że jest jedna wielka tragedia, ona czuje się po prostu tragicznie, więc zaraz będziemy musieli się z nią ogarnąć. No i kolejną rzecz, którą musimy zrobić, to słuchajcie, jest to, że naprawiłem w końcu krzesło z modów i niektóre się właśnie poprzestawiały. To kiedyś było to krzesło, nie wiem czy pamiętacie, więc muszę to usunąć. No i pododaję inne i tutaj tak samo zresztą na dole, Boże, jaki tutaj syf jest. I zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy To będzie właśnie działało wszystko, czy nie? Mam nadzieję, że tak. Można je, słuchajcie, naprawić programem Sims 4 Studio. Na pewno jest wiele poradników w internecie. O kurde, jak to ładnie wygląda. No i może to zostawię. Nie, no dobra, nie, bo to przecież będzie taka dziwna zmiana. Jest wiele poradników w internecie, jak go używać, słuchajcie, także myślę, że tam musicie sobie po prostu skoczyć i tam jest właśnie taki specjalny fix dla krzeseł i zaraz właśnie sprawdzimy jakby, czy one działają, bo wiem, że właśnie wiele z was też ma problemy z krzesłami z custom contentu. Niektóre co prawda się usunęły, mam wrażenie, ale niektóre działają bardzo, bardzo dobrze, także Bella, choć zaraz tutaj przetestujemy. Nie, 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 ty sobie weź płatny urlop, to sobie zaznaczymy, to nie będziesz musiała chociaż dzwonić. I weź sobie usiądź, na początku to sprawdzimy. O, teraz pokazało się mi, słuchajcie, trzeźwieje z powodu upicia się. Zdaje się, że Bella zaczyna dochodzić do siebie, czyli będzie, słuchajcie, powrót, że tak powiem, do normalnego stanu za 2 godzinki, no ale tutaj, jak widać, kas morderca nie ma serca. I co? Działa siadanko? Działa siadanko, także elegancko. Weź jeszcze, może napij się wody i umyj nie, może ręce to nie umyj zęby, bo raczej ich nie myłaś. I Boże, czemu to dziecku myślisz? Proszę cię, czy wy robiliście bez jakichś zabezpieczeń to? Mam nadzieję, słuchaj, że nie. Bo to by było już w ogóle... O, czy ty będziesz myła zęby i piła wodę jednocześnie? Ej, to w sumie jest realistyczne, no bo nie tyle, że pije się woda, ale jakby wodą się... Wodę się wypluwa, nie? O, słuchajcie, łeb nawala, no dzieje się, kacyk jest obecny, to jeszcze nie trzeba posprzątać, bo ogólnie jakby okazuje się, że Valentina będzie najprawdopodobniej albo dzisiaj, albo jutro przyjeżdżać. Wydaje mi się, że jutro będzie wracała, Boże, więc to wszystko musisz poogarniać. No i dzisiaj Bella idzie jeszcze, słuchajcie, na studia, tak, bo zaczyna tą, słuchajcie, psychologię swoją za 59 minut, także nie wiem, czy ona tam w ogóle trafi, czy jej się uda. Mam nadzieję, że tak, słuchajcie. Naprawdę, to jest, tu się bardzo dużo wydarzyło ostatniej nocy, więc Bella to musi wszyściutko posprzątać, no i zobaczymy, jak pierwszy dzień na studiach, ona pewnie nawet nic nie zje do tego czasu, wiesz co, może sobie po prostu coś na szybkości przekąś, co matka w lodówce zostawiła, także to będziemy mieć chociaż, słuchajcie, z głowy. Ja za nią troszeczkę posprzątam, bo widzę, że tutaj się naprawdę sporo zadziało. No i to chyba wszystko jest posprzątane. O, twoja praca domowa, nie wiem dlaczego tutaj leży. No i zapraszam panienkę na studia, jak się ubierzesz w taki strój. W miarę się ogarnęła, jest jakby zainspirowana, więc może na tych pierwszych zajęciach pójdzie jej dobrze, chociaż ona nie zrobiła, słuchajcie, pracy domowej ani niczego. Gdzie to jest to napisane? No mamy 50% ukończenia pracy domowej, także wydaje mi się, że może być problem. I dzisiaj jeszcze na coś idziesz? Na zajęciach do 12:25, a później za 23 godziny. To będziemy musieli to na szybkości ogarnąć do tego czasu. O, Walentinka dzwoni się zapytać, co u nas. No jasne, że chcemy pogadać. Nie wiem, czy coś powie, pewnie, nie wiem, informuje nas. O, słuchaj, no niedługo będziemy wracać tutaj z ciocią Niki, także mam nadzieję, że wszystko dobrze u ciebie, bla, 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 no a wiecie sami, co się zdarzyło. Na ten moment Bella nie chce mówić Valentinie o tym, co się wydarzyło. Nie wie, jak Alek się będzie zachował w związku z Valentiną i jakby Valentina też jakby na razie nie ma z nim kontaktu, no bo po prostu jakby chillują tam sobie Z Niki, także tak to wygląda. A tak by the way, w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale mam aplikację tą taką specjalną SNB Bills, czyli taką specjalną do rachunków i mamy tutaj właśnie powiadomienie, że mam 2 tygodnie zanim wymagana będzie zapłata za podatek od nieruchomości. I szacunkowy koszt tej zapłaty to 8000, także bardzo dużo to będzie kosztowało. Ale no chyba pieniędzy będziemy mieć dostatecznie i mamy jeszcze dużo do skrzynki pocztowej, nie sportowej, wpadły rachunki, także otwórzmy sobie tę aplikację i zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Możemy sobie kliknąć tutaj i zapłać rachunki. Oj, nie mamy, słuchajcie, tego na koncie tego. O, tu mamy zapłać rachunki za media. Nie mamy wystarczająco dużo pieniędzy, nie rozumiem, jak to jest możliwe, bo mamy pieniądze, ale tutaj mamy właśnie wszystko rozłożone, ile płacimy za energię, za wodę, za wywóz śmieci, za telewizor, za telewizję premium, za internet, za internet premium, za sieć komórkową i dodatkowe jakieś koszty, słuchajcie. Dlaczego to mi nie działają pieniądze? Słuchajcie, o co chodzi? Dobra, to przelejmy sobie z tego jeszcze 1000 simolonów, może teraz zaskoczę, bo jak widać tu się coś zbagowało bardzo mocno. Ej, zapłać rachunki przez fundusze rodziny. Okej. O, teraz mogę, widzicie? Musiałem przeklikać jakby z czego tutaj będę płacił fundusz. No to zapłaćmy za wszystko 752 i mamy to z głowy już nam, słuchajcie, nie przyjdzie żaden komornik ani nikt taki. Dobra, Zaucha, co ty musisz zrobić na swoją uczelnię? Przystąp do egzaminu końcowego? Okej, czyli to były chyba ostatnie zajęcia w twoim semestrze, nie mam pytań. No i mamy tutaj wygłosić prezentację na tych zajęciach z wstępów do psychologii. Musimy zrobić pracę, no także dzisiaj się tym zajmiemy. Wstęp do psychologii, słuchajcie. No trzeba się troszeczkę pouczyć, słuchajcie, niby początek, ale tutaj jest dużo do roboty, także na spokojnie niech ona sobie to dzisiaj ogarnie, nie będziemy jej stresować pracą, no jakby studia są najważniejsze, Valentina i tak ma swoją restaurację, którą by the way możemy otworzyć i zróbmy to, niech to się otworzy, nie jest gotowa do działalności, ale jak to nie mam pracowników, jak to się stało, o co chodzi? O, chyba nam ktoś umarł, słuchajcie, z pracowników. No dobra, to będziemy musieli jutro tam Valentiną pojechać. Dzisiaj nie otworzymy, bo ktoś nam z pracowników albo odszedł, albo umarł. No trudno. Ogólnie to Bella ma bardzo negatywny stosunek do Aleka teraz. Jak widzicie, bardzo, bardzo go nie lubi po tym wszystkim, co się wydarzyło. No i naprawdę czuje mega, mega ogromne poczucie winy. No nie, ale to tak duże. No jakby, słuchajcie, wyobraźcie sobie... Czy popsułem to? Boże, weź zadzwoń do Złotej Rączki. No jakby ktokolwiek się czuł na jej miejscu, przecież no jakby to jest tak dobra dziewczyna, dopiero co zyskała matkę, dopiero jakby co, wiecie, robiła z nią wszystko i dopiero co odzyskiwała z nią kontakt i zrobić takie coś własnej matce, to jest okropne i ja jestem pewny, że ona właśnie strasznie źle się z tym czuje, no natomiast stało się po prostu i jakby no nie będzie chciała tego powiedzieć, ale będzie pewnie się martwiła teraz, co się wydarzy i jak to wszystko wyjdzie, no nie?
O, Alaja przyszła? Gdzie? O, Alaja przyszła, słuchajcie, sister nasza przyszła, także weź ją zaproś do środka. Nie sądzę, że będzie <laughs> jej opowiadać o tym, co się wydarzyło, bo no raczej nie. Nie wiem, którędy ona tutaj zajdzie, ale możesz z nią chociaż porozmawiać, że strasznie, że się czujesz i w ogóle no jest nieciekawie bardzo, także pogadaj z nią chwilę i weź zadzwoń do tej złotej rączki, bo jutro wracają tutaj nasze dziewczyny z Ciechocinka z sanatorium, <laughs> także będziemy mogli tutaj ładnie je przywitać, jak to wszystko będzie naprawione i ogarnięte. Miejmy taką nadzieję. O 16:16 przybędzie. No i teraz ty będziesz musiała jeszcze zrobić tą prezentację, także ja ją ci tutaj gdzieś wyciągnę na środku. Oj, jak widzicie, lekko w podłogę wleciała, ale już jest gicior. No i będziemy zbierać informacje, no bo jeśli mamy pracę domową nie do końca ukończoną, jak widać w 75%, więc zaraz ją ukończymy do końca. No ale też ogarniemy właśnie tą prezentację i będzie wszystko, mam nadzieję, gicior. Okej, pan tutaj zrobił, także prezentacja teraz będzie robiona pewnie do wieczora, no i jutro, jak mówię, wracają dziewczyny. Okej, jakość normalna tej prezentacji chyba będzie okej. Jeszcze dokończymy tą pracę nową na jakie zajęcia? Wstęp do psychologii. Także dawaj, dokończ sobie, żebyś to miała zrobione, no bo jednak trzeba się na studiach troszeczkę postarać, to się nie oszukujmy jakby zbytnio. No i będziemy sobie, słuchajcie, szli naszą Bellą spać. Taki szybki dzień, jeszcze coś może sobie chapnie na kolacyjkę. I jutro wracają w końcu nasze dziewczyny, także chodź Bella już tutaj do siebie i śpi. No słuchajcie, dziewczyny przyjechały z samego rana tutaj, więc Bella leci do nich szybko je przywitać, no bo słuchajcie, nie widziały się przez tam <laughs> 2 dni w sumie, coś takiego, także weź tutaj swoją mamuśkę, obejmij, ona ma takie poczucie winy na 100%, słuchajcie. No ale cóż zrobisz, jak nic nie zrobisz? No właśnie widzę, że masz tutaj poczucie winy, jakieś opory, żeby się tutaj z nią przytulić, ale przytul. Powiedz jej tam, cześć mamo, miło cię widzieć, dobrze, że wszystko u ciebie jest okej. I ciotkę też obejmij, powiedz, dzień dobry ciociu, witam cię serdecznie i tak dalej, i tak dalej. Nikitka, dzień dobry. Nie zaczynam dopiero, już dawno gram w Simsy, oni są tak zbagowane, że hej, Niki jest zawstydzona, nie wiem dlaczego, słuchajcie, jeszcze im odpal tej wolną wolę, bo po prostu wyłączyłem im ją, żeby tutaj ustały na chwilę na to przywitanie. I przyniosę wam walizy, słuchajcie, do pokoju i będziemy ogarniać tutaj życie. Zaraz Valentina zrobi jakieś śniadanko, chyba najprawdopodobniej, no i będziemy jeszcze musieli iść do restauracji ogarnąć rzeczy. Okej, przyniosłam to tutaj do sypialni na ten moment, żebyście się rozpakowały. Proszę bardzo, dziewczęta, mam nadzieję, że wypoczęłyście, że jesteście wypoczęte, że wszystko jest gicior. Dobra. I chodźmy tutaj. Teraz tak, ty jesteś głodna, Walentinka też głodna, to Walentinka coś nam ugotuje w tym czasie. Na spokojnie coś dobrego, może omlecik, niech to będzie omlecik. Niki, w tym czasie ty się pójdziesz odprężyć, skoro jesteś zawstydzona, to weź sobie kąpiel z bąbelkami, no a ty po prostu podejdź sobie tutaj i na razie usiądź, żebyś po prostu... Czy podoba ci się to, co teraz się między nami dzieje? A co to za wątpliwości? Nie, tak właściwie to nie. <laughs> Aha. Nie wiem, co za dziwne wątpliwości, ale okej, nie mam pytań. Niki, nie chcesz jednak się kąpać? No weź sobie tą kąpiel. A, nie możesz sobie wziąć kąpieli. Dobra, no to nie wiem dlaczego.
To weź sobie pomyśl pod prysznicem może. W takim wypadku ciepła woda, wszystko, to też się ogarniesz. No wydaje się, że dziewczyny naprawdę, słuchajcie, wypoczęły. Wszystko jest gicior, wszystko jest okej. Także miło o tym słyszeć, no bo jednak im się to bardzo, bardzo mocno należało. Boże, Bella zaraz idzie na studia, dobrze, wszystko masz ogarnięte już. O czym ty sobie myślisz? Obejrzysz. Aha, oglądasz obraz, dobrze, widzę, że kontemplujesz sztukę, nie ma żadnego problemu, ale nie zostawiaj tego, nie, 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 stój, omlecik. Wiem, że trochę się tutaj nakurzyło od ostatniej imprezy Valentina, ale weź omlet dokończ, proszę cię, stój. Omlet dokończony będzie przez ciebie, tak? Dziękuję. Chyba z Bellą nie zdążymy, ona już musi na studia, co? Kiedy to na te studia? 23 minuty, no to trochę nie zdążysz zjeść, ale może weźmiesz sobie chociaż kęsa. Niech każda z was sobie weźmie kęsika małego. I później pojedziemy do tej restauracji, z Niki pokażemy, bo Niki, słuchajcie, nie wie, jak to wygląda wszystko od kuchni. Także jak Bella sobie pójdzie na studia, a nie, akurat w sumie nawet się najesz. Gicior, dobra, lecisz, słuchaj, powiedzmy, dzięki mama, dzięki ciocia, lecimy. O, ukryty studia w trakcie rozwoju, ale super. Także dziewczyny sobie zjedzą i lecimy do tej restauracji, szybko zatrudnimy jakiegoś nowego szefa kuchni, bo widzę, że tam coś nie do końca działa tak, jak powinno, a to znaczy, że jest no dosyć niedobrze. Dobra, zjedzone, także chodźmy dziewczyny, zobaczmy, co się w tej restauracji dzieje. Aha, w restauracji mamy, słuchajcie, problem krzesłowy, jak widzicie. I problem z drzwiami. <laughs> Okej, widzę, że tutaj się podziały jakieś dziwne, dziwne rzeczy, no ale tak to jest czasem. Jak niestety, wiecie, ma się mody, więc to muszę na pewno wszystko naprawić. Tak prowizorycznie więcej sobie to po prostu naprawimy i bardziej na live, bo jak mówię, tutaj od tego właśnie takie rzeczy robimy, słuchajcie, na live'ach. Nie wiem, dlaczego mi poznikały jakieś tutaj drzwi, nie wiem, dajmy na razie jakieś takie. Trudno, nie mamy zbytnio innego wyboru, nawet nie pamiętam, jakie tutaj były wcześniej, a to jak to wszędzie tu są, okej. No i te krzesła będzie trzeba pozmieniać. Tutaj mieliśmy takie ładne, kolorowe, tak specjalnie ustawiałem, ale to wszystko sobie zrobimy już, słuchajcie, na live'ie. Mam nadzieję, że on będzie dzisiaj. Wydaje mi się, że tak, że wszystko uda mi się zrobić na czas. No i zobaczmy, co tu z tymi pracownikami jest. Kto tam tutaj zniknął? Mamy Sima jednego tutaj i możemy sobie drugiego Sima zatrudnić, ale na razie nie, nie mamy szefa sali. No to można szefa sali, pan Wiktor Larsson pójdzie, on jest ogarnięty całkiem. Także teraz mamy to wszystko ogarnięte i możemy, widzę, chyba sobie otworzyć, tak? No bo panią od kucharzenia mamy Katarzynę, więc jest git, otwórzmy sobie. Chwilę tu pobędziemy, ale za długo tutaj nie zagrzejemy, słuchajcie. A co ty, Niki, to źle się czujesz? A, do łazienki musisz. No to leć sobie do łazienki. Ty, Walentinka, sobie tutaj podskocz, brzydka pogoda, więc pewnie za dużo ludzi to dzisiaj tutaj nie będzie. Ja pomogę tutaj może Valentinom posprzątać, widzę kelnerom, bo troszeczkę jest nieogarnięcie, jak tutaj widać, więc Valentinka pomoże posprzątać.
I mam nadzieję, że dzisiaj troszeczkę ludzi przyjdzie i troszeczkę zostanie obsłużonych, że ta restauracja będzie działać dosyć, słuchajcie, dobrze, oby tak było. O, widzę, Niki też pomaga posprzątać, troszeczkę ludzi się zebrało, troszeczkę ludzi siada. Nie będę nawet im, słuchajcie, polecał, bo wydaje mi się, o tu jeszcze coś jest do sprzątnięcia, że oni sami to sobie na spokojnie ogarną raczej, tak mi się wydaje. Dzień dobry Państwu. Witamy w naszych skromnych progach u Walentinki. Zobaczymy, jak się będzie nowy pan szef sali sprawdzał. Miejmy nadzieję, że dobrze. Troszeczkę ludzi się zebrało. O, patrzcie, kto przyszedł. Przyszedł Ryan, czyli tata dzieci Walentiny, najstarszych. Chyba tak, nie widzę tutaj nikogo innego znajomego oprócz babcia Mroza. Ale Ryanek, słuchajcie, przyszedł. O, ty już coś dostałaś, nie, ty sobie coś malujesz, ale będzie pani zbierać zamówienie, czyli faktycznie tutaj wszystko działa. Mam nadzieję, że wszyscy dostaniecie dobre, słuchajcie, jedzonko. I tam też ktoś jest, także na spokojnie. Nie no, gitara będzie, ludzie są sadzani, także mam nadzieję, że tak do 15 tutaj, słuchajcie, posiedzimy i wrócimy, zobaczymy, czy ktoś dostanie jedzonko. Proszę, jedzonko idzie, także udało się. Jakoś ta restauracja działa, co prawda no w Simsach niestety nie mamy nie wiadomego pośpiechu, ale mamy jedzonko i coś zarabiamy. Tam ta simka sobie gdzieś odeszła, ale mamy nadzieję, że zaraz tutaj podejdzie. Zaraz ci Państwo, o, lodówkę jeszcze trzeba będzie naprawić. Widzę. To zamienimy ją sobie na spokojnie, żeby nie kombinować za dużo. Valentina to jeszcze weź sobie kicnij na szybko. Kupa kabina, kupa co? Skorzystaj po prostu, nie wiem, o co tu chodzi. I miejmy nadzieję, że wszystko będzie pięknie tutaj, słuchajcie, grać. Będziemy zaraz sobie wracać, bo jak mówię, Valentina się źle, dziwnie czuje. Słuchajcie, jest jakaś taka przygnębiona, nieswoja, nie wiem, jakiś ból brzucha, nie wiadomo, o co tutaj chodzi, może coś niedobrego zjadła. O, znowu coś dostali, patrzcie, 500 już zarobiliśmy. Cieszysz się pozytywną reputacją, ludzie podobają się twoje kompozycje kwiatowe i krajobrazy, zastanawiają się czasem, czy zająć się ogrodnictwem. Nie, słuchaj, mamy wielką restaurację. Dziękujemy za twoje ogrodnicze tutaj, że tak powiem, propozycje. Bella zaraz zaczyna kolejne zajęcia. Okej, nie mam pytań. Wiesz co, ty sobie może nie poodkurzaj, tylko umyj sobie rączki. Widzę, że masz jakiś problem teraz, Valentina, naprawdę dosyć duży. Więc tak to niech wygląda. Gdzie Niki w ogóle się skryła, żebym jej tu nie zgubił? Aha, rozmawiasz sobie z ludźmi. Widzę, że Niki dobrze się czuje tutaj, słuchajcie, w takim towarzystwie. Także bardzo dobrze, same plusiki tutaj mamy, jak widzicie. Same piąteczki, wszyscy oceniają nas, jest bardzo duży ruch, także zarąbiście. My będziemy powoli sobie, słuchajcie, wracać do domu i będzie na was czekać cutscenka druga. Także życzę wam miłego oglądania tej cutscenki i widzimy się już, słuchajcie, za sekundkę w domu naszych simów.
No, słuchajcie, kochani, wydarzył się w pewnym sensie cud, bo Valentina jest w ciąży. Tak, od kilku dni miała nudności, bolał ją brzuch i czuła się w ogóle tak mega nieswojo. No i wiecie, nie brała w ogóle tego pod uwagę. Ona z Alekiem nie zabezpieczali się, bo Valentina była przekonana o tym, że nigdy więcej nie będzie mogła mieć dzieci, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale dawno, dawno temu leczyła ona swoją niepłodność i miała dosyć duży właśnie problem z tą niepłodnością, przez co właśnie nie mogła urodzić jakby swojego trzeciego dziecka samodzielnie. A tu nagle okazało się, że teraz jest w ciąży i ona nadal nie może w to uwierzyć, bo to jest po prostu dla niej niemożliwe. Ona była na 100% po prostu pewna, że to się nigdy w życiu nie uda, że ona jakby nigdy już w ciąży nie zajdzie. No ale Wiecie, ciało człowieka jest jedną wielką tak naprawdę niewiadomą i zawsze mogą się zdarzyć jakieś dziwne rzeczy i teraz Valentina jest w ciąży, tylko że ona naprawdę w tej ciąży tak nigdy więcej nie chciała być, nie chciała mieć więcej dzieci i teraz sama nie wie, co zrobić, no bo z Alekiem no to nie jest na poważnie i jakby wiecie, ona zdaje sobie sprawę, że to jest typ, który raczej nie chce mieć dzieci, nie lubi zobowiązań i tak dalej, i tak dalej, więc jakby no nie wie, co zrobić do końca, nie wie, jak sobie poradzić. O Jezus, Niki nas przyłapała na płaczu z maseczką, weź, wiesz co, poproś ją o radę. Raczej na razie Valentina nie chce mówić o tym Belli, no bo nie sądzi, że to jest dobry moment, tylko pogada, myślę, o tym właśnie z Niki. Po prostu może ona jakoś jej tutaj, nie wiem, pomoże w pewien sposób, nie mam pojęcia, co tam jeszcze możesz powiedzieć. Możesz jakby zdradzić ten sekret bycia w ciąży, czy nie? Bo nie widzę tego. A dochody Sima, osobowość to nie, zostać lepszymi przyjaciółmi to nie. Nie wiem, gdzie to mogę, słuchajcie, kliknąć, żeby jej powiedzieć. Sekretny o wyjściu, o podziel się wielkimi wieściami, no właśnie o to chodzi. Także powiedz jej dokładnie, o co chodzi, że no taki jest problem i że jakby jesteś w szoku i nie wiesz, co zrobić i w ogóle tragedia. No Niki na pewno jej dobrze podpowie, no bo słuchajcie, Niki jest jej siostrą, tak, więc zawsze jej pomoże, nawet jeżeli już nie jest, słuchajcie, tak sprawna, jak była kiedyś. No to myślę, że o, Niki, i co? Jaka jest reakcja w tej maseczce? Smutek, szczęście? Chyba szczęście, no jakby każe się jej cieszyć, jakby no stał się cud. I trzeba jakby, no, to zaakceptować. Nie sądzę, że Valentina by chciała, słuchajcie, usunąć to dziecko. Myślę, że będzie właśnie chciała je wychować. Tak mi się wydaje. Ale jak potoczy się to wszystko z Alekiem, z tym wszystkim, to nie wiem, słuchajcie. Chcę znaleźć coś o dzieciach jeszcze. No ale rozumiem, że tutaj rozmawiają. Boże, co moje dwie ulubione bohaterki. Będzie mi tak przykro, jak którejś z nich coś się stanie. Chodź, weź jej powiedz jeszcze, rozmawiaj cały czas, nie pokazuj się Belli w takim stanie, jak jesteś zapłakana. O Boże, gdzie ty byłaś? Tu. Bo jak widzicie, w oczach łzy są chyba ze szczęścia trochę jakby z szoku i z tego wszystkiego. Także to tak to wygląda. Jestem ja w szoku, Valentina jest w szoku i wy też na pewno jesteście w szoku. Mamy tutaj dużo spraw nierozwiązanych. O Jezus, że się pokłóciły jeszcze z wrażenia? Ta jej powiedziała, że jej strój jest brzydki. Co myślisz o moim dzisiejszym stroju? Myślisz, że wygląda na mnie dobrze? A Anita powiedziała, nie, tak właściwie to nie. Boże, Fredo, to ona ci właśnie pomogła, słuchaj, z twoją ciążą i w ogóle, a ty tutaj przeżywasz jej strój i jeszcze odkurzasz podłogę, która jest za ścianą. Nie mam w ogóle pytań żadnych. No dobrze, kochani, jeszcze wam chcę pokazać w ogóle ich stroje w kasie, bo kilka mieliśmy nowych, tworzyliśmy je na live, na dzisiejszym live też będziemy tworzyć nowe stroje. Boże, jak wy mnie zabijecie za to, co się dzieje w tej serii, ja to czuję. Po ostatnim odcinku już zresztą czułem, że po prostu że tak powiem, skrzywdzicie mnie mocno, to wydaje mi się, że potem też mnie bardzo mocno skrzywdzicie. Brzuszka jeszcze u Valentiny, słuchajcie, nie widać, bo to jest bardzo duży początek, ten strój już widzieliście, ten też, wydaje mi się, że nie widzieliście, nie, ten też widzieliście, więc nie widzieliście tylko tego, to jest taki bardziej, o tu widać lekko zarysowany brzuszek, to jest taki bardziej fancy strój na Valentinę, taki do restauracji, gdzie może sobie, słuchajcie, pochodzić i pokazać, jakim ona to jest pięknym menedżerem, także tak to wygląda. Chyba więcej u Valentiny zmian żadnych nie było, natomiast było u Belli, to jest też nowy strój, bardzo podobne włosy jak kiedyś Niki miała i w ogóle podobny strój, także tutaj może trochę w ciocie Niki ona się wprowadza, zresztą ja uważam, że ona jest bardziej podobna do Niki niż do samej Valentiny, tak by the way z zachowania. I tutaj mamy jeszcze taki nowy strój ze spódniczką, taki ładny, estetyczny. No i Niki, słuchajcie, dostała też ten strój chyba jest nowy i strój numer 3, taki bardziej elegancki, bardziej ogarnięty, nowy, też bardzo, słuchajcie, ładny. Jeżeli chodzi o stroje, to będzie wszystko. Jeżeli byście chcieli dostać linki do tych strojów, słuchajcie, zostawcie 1800 łapek i jak będzie 1800 łapek, to pod kolejnym odcinkiem będziecie mieli linki do modów. Mam nadzieję, że tak możemy się umówić i tak uda wam się, słuchajcie, to zrobić. No dobrze, słuchajcie, i tym akcentem i tą miną Niki <laughs> i tą miną Valentiny zakończymy ten odcinek. Jestem ciekawy, co wy powiecie na to, co się tutaj zadziało, co Valentina powinna zrobić, co wy byście zrobili na jej miejscu, co wy byście zrobili na miejscu Belli i jak rozwiązali tą całą sytuację. Jestem ciekawy, dajcie mi znać, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, jeżeli wam się odcinek podobał, jeżeli nie, to również. I widzimy się w jednym z kolejnych odcinków. Dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie, widzimy się w kolejnym, do zobaczenia i mua, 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 do następnego, hej!